Załadowane. Także wtedy butelkę. Teraz słoiki. I słoiki wystarczy, że tutaj te belki plus jeden pas po palecie. Tak sobie wymyślili, musi być spięty. Teraz ten bok zapnę, ale będę musiał w tamten bok pokazać i drzwi otworzyć przy wyjeździe. Ok, załadowane słoiki, widzieliście, jak to wygląda. Śmigamy przed siebie, także prawdopodobnie Świecko, ale już chyba na Holandię mnie nie puszczą, nie wiem, czy na pewno Belgia. I albo później Niemcami w dół, wzdłuż granicy holenderskiej, albo na Holandię, na Venlo. Tam 12 euro winieta kosztuje, ale to nie ja rządzę tutaj. A później na Kolonię, górą nie przez Paryż, bo to jest olimpiada, to wiecie, co się tam dzieje.
Jedź Poznańska przez 5 kilometrów.
Tam się nie da przejechać. Górą tutaj przez most normandzki, trochę naokoło, ale się będzie jechało. Dobra, zmiana planów. Nie jedziemy na Świecko. Nie jedziemy na Belgię. Nie jedziemy na Aachen i Belgię. Tylko jedziemy na Zgorzelec i Baden. Dlaczego? Że wyszło nie mi, ale kierownictwu. Gdybym poleciał, tak jak mówiłem, i na Paryż, to okej, by było mniej kilometrów, ale na Paryż, wiecie, co się tam będzie działo na obwodnicy Paryża.
Jedź Poznańska przez 5 kilometrów.
Jak ja bym tam był na przykład, nie wiem, o którejkolwiek godzinie, a teraz jest olimpiada. To mogłoby się okazać, że o, tu ludzie idą nad ten zalew. Tu fajnie sobie stanąć właśnie w tej zatoce, gdzie stałem, zobaczcie, i przyjść nad ten zalew Sierakowski tutaj, czy tam jezioro Sierakowskie, jest kąpielisko, super. I teraz tam można by było stracić, żeby w Paryż w koło przejechać dołem ze 4 godziny. Czyli pół dniówki. <coughs> Na pewno, bo ja już kiedyś też tak jechałem. I to nie było olimpiady. Także stanąć gdzieś znowu koło Paryża to jest niebezpiecznie, bo wiadomo, co się tam dzieje. Zawsze było niebezpiecznie, a biorąc pod uwagę jeszcze teraz Olimpiadę, znaczy Igrzyska Olimpijskie, to już w ogóle. Dobra, czyli co? Jedziemy do dołu na Zgorzelec stałą i starą trasą. Baden i później Saverne i tu autostradami aż do tego. Na tą chwilę aż do rozładunku na piątek. To mamy tak, dzisiaj trochę, całą środę, cały czwartek, no i tak naprawdę pół piątku, bo na 10 mam fiksa tam na rozładunek. To prawie 3 dni na 1700 km, to wiecie jak to. Nawet dzisiaj jakbym do Drezna dojechał, to tak na spokojnie sobie można się człapać, nawet jakbym dojechał tylko do granicy. To jutro przejechałbym Niemcy, bo była środa, w czwartek na spokojnie doleciał, no to może nawet tak zrobię. Zobaczę. Nie będę teraz gdybał, bo się okaże, że po drodze będzie się działo. No i dupa. Nie uda się nic zrealizować z tego, co sobie zaplanowałem. No i macie tutaj tą mega, mega, mega wielką figurę. No trochę dla mnie przerost formy nad treścią, ale tak to już jest w tym świecie. Nic się na tą chwilę nie poradzi, że pieniądze wydawane są właśnie na tego typu rzeczy, zamiast na inne ważniejsze niż na takie posągi. No i co, Zgorzelec, jedziemy na ulicę Słowiańską, na Orlen, zatankujemy i dzisiaj do Drezna też ruszymy sobie.
Na końcu drogi skręć w lewo.
Kurczę, są tu tak poustawiani. Ten tu stoi do tankowania, ten się ustawił na nockę pewnie. No, tu się można tankować, ale przecież można się, moi drodzy, też tankować tutaj. A pierdziele, tylko tutaj też jest Hazel.
Skręć w lewo, następnie na końcu drogi skręć w lewo.
Pozamykane są te dystrybutory. Tak, ten zamknięty, ten odkryty, ten można, ale to już wjechać nie można, bo robią kostkę.
Dobra, 680 litrów wlałem. No to będzie do Francji z powrotem. I dopiero lane później będzie znowuż przy wyjeździe jak na Francję, ewentualnie na Hiszpanię jak do Hiszpanii.
Lekko w lewo, 30, Słowiańska.
Dobra. No i co? Wjeżdżamy, moi drodzy, do Niemiec. Za chwilę. Ja muszę sobie poszukać pytań, bo ktoś mi kiedyś tam zadał trochę pytań. No i nie spisałem ich, sorry. Ale mówię, chyba playlista numer 40 albo 28, która jest z nich? Jeżeli ktoś chce sobie obejrzeć. Jedna jest albo 28, albo 40, tam jest Q&A. I tam jest kilka odcinków, gdzie opowiadam o sobie, odpowiadam na różne pytania, także zapraszam do tych albo tej, albo tej playlisty. Dojeżdżamy do terminala, gdzie jest tak zwana kontrola graniczna. No widzicie, pusto, nie ma żadnych samochodów, praktycznie wjadę na terminal i przejadę. To znaczy zatrzymam się jeszcze, kod zmienię państwa, ale tak jak widzicie, tam jest puściutko. Mamy Nysę Łużycką. Informacja, że za 60 metrów Niemcy. I już jesteśmy, moi kochani, w Niemczech. Mamy tunel. 60. Ciekaw jestem, co oni w tym tunelu robią, jaki remont, na czym on polega. Kurczę, ale te szyby mam tutaj zamazane całe. Jak dzisiaj się zatrzymam, to muszę je umyć. Od wewnątrz są brudasy. Takie. Czy tylko to jest na zasadzie takiej, że coś tam skują w tych tunelach i na nowo położą, nie wiem, elewację? Tutaj zabetonują to w jakiś sposób? Czy coś innego jeszcze zmienią, nie wiem, oświetlenie, znaki jakieś. No ale to jak otworzą, to będziemy patrzeć. Na razie 4 km jedziemy taką norą. Zobaczcie, jaki fajny Volkswagenik jedzie. Odrestaurowany, odmalowany, taki pistacjowo-biały kolor. Śliczny. Mamy już rejon Drezna. Jakiś korek jest za kilometr przed nami, ale też fajnie latają dwa balony gdzieś tutaj w tym rejonie. Także jak tam wyjedziemy, to one nam się powinny ukazać.
No i też taka ciekawostka, bo tak naprawdę tu jest przecież za jakieś, nie wiem, 20 km lotnisko. One sobie tutaj fruwają, no ale pewnie zgodę mieć muszą. Dobra, to tutaj zjechać trzeba na lewy pas, pewnie. Coś się zadziało. Będziemy jechać, jak mówią, jechać, obserwować, moi drodzy. No i już mamy to, co zapowiadałem. O, tam jest radar z lotniska. Tam znowuż balonik sobie fruwa. Nie wiem, czy tu jest zwężka jakaś, czy był wypadek, cholera wie. A tutaj ile krówek. I to jest tak, jak powinno być właśnie. Tak życie powinno wyglądać. Sielsko i anielsko. Ale ich jest dużo. Nie widziałem tu nigdy w tym miejscu tyle krów. Dobra. Wylukamy. Ile tutaj? 2 kilometry takiego taśtania się. A mamy 59 kilometrów do mojego, że tak powiem, tajnego parkingu. Ale trochę bliżej mamy Dresden Tor. Tylko nie wiadomo, czy tam będzie miejsce na ten Dresden Tor. Jak nie będzie, to właśnie pojedziemy tam troszeczkę dalej. A, coś tam widzę się zadziało. Chyba dwie ciężarówki stoją. Ale chyba. Nie mam pewności. Wszystko musi na lewy pas w każdym razie zjechać. Osoby w moim wieku pamiętają pewnie takie Toyoty Corolle, jak ta. Super. To były bardzo fajne autka. Bardzo dobrze wykonane. I naprawdę niezawodne. Nie mówię akurat o tym modelu, w sensie, że, bo to jest taki hatchback. Ale były jeszcze 80 chyba 7 rok. Takie kanciaste były. Bardzo dobre, podobne były do Nissanów Sunny.
Bo to się przed Dreznem coś wydarzyło, czy zwężka?
O, czy się coś wydarzyło przed Dreznem. Dobra, zjedziemy, moi drodzy.
Wracając do takich Toyot, no to mówię, już takich samochodów teraz się nie produkuje. Teraz nawet chyba Toyoty są już jedne, jeszcze może są takie jedne z ostatnich marek, które gdzieś tam trzymają poziom, jeżeli chodzi o jakość. Może Hyundai, ale jeżeli chodzi o Volkswagena, o BMW, o Mercedesa, dzisiaj na poboczu stał Mercedes w Polsce, z tych takich nowiutkich, naprawdę nowiutkich. Opachołkowane awaryjki, no co, paliwa mu zabrakło? No nie no, gdzieś tam coś się zepsuło, uniemożliwiło mu jazdę, to kiedyś było nie do pomyślenia. Jednak coś się tam zadziało, bo bulaje policyjne się świecą. Także ja sobie dla bezpieczeństwa postawię tu kamerkę. O. Bo jak tu postawię... O, albo tak. O, no widzicie, kierowca złapał kapcia. On wymienia sobie i cały pas na krótkim odcinku zapachołkowany, wyłączony. Policja stoi i się robi korek. Teraz te dwa balony są tutaj. Tak jakby jeden nad drugim, ale prawdopodobnie jest jeden za drugim. Ale też różnica wysokości jest na pewno. No i sobie latają nad Dreznem, nad rzeką. Nie wiem, ile taki lot może trwać, ale jest godzina 7:30, także do zachodu słońca to jeszcze trochę zostało. Nie sądzę, że będą aż do zachodu słońca sobie tutaj fruwać. Ale wygląda to fajnie. Tych balonów nie są dwa, tylko są cztery. Jeden tam daleko. Po prawej stronie słońca są dwa. Jeden niżej, drugi wyżej. Teraz ten jeden się schował. I dwa po lewej stronie słońca. O, teraz tutaj macie jak na dłoni. Prawie że te cepeliny. Ale ja tak patrzę, że droga, która prowadzi, powiem wam, na to tajemnicze moje miejsce, ona jest zamknięta.
5, A4, A40. Kierunek Chemnitz.
<coughs> Także wypadałoby tutaj się zatrzymać na ten Dresden Tor za 2 km.
Przez 30 kilometrów.
No ciekawe, ciekawe. Albo na Chemnitz pojechać dalej. Tam jeszcze czas mam. Może na Chemnitz by było miejsce. O, zaraz zobaczycie tutaj te. Gdzie są? Są. To czyli tutaj oni muszą mieć jakieś takie... A nie widać. Jakąś, że tak powiem, bazę do lądowania. Dobra, za 1200 metrów mamy Dresden Tor i wjedziemy, będziemy szukać miejsca. Przypominam, jest za 15 ósma. No dobra. Wbijamy się, kochani. Przypominam, że dzisiaj jest wtorek. O, Lamborghini nas wyprzedziło i to tyłem. Zobacz, jakie to jest szerokie. Ja pierdzielę, jak dostawczak. Dobra. Szukamy miejsca. O, teraz widzicie tutaj? Ile tam tego jest? Szukamy, szukamy, szukamy. Jak tutaj to wygląda?
Po 200 metrach trzymaj się lewej strony.
O, nie jest tak tragicznie. O, na dupach muszę stanąć i chyba tu się zatrzymam po prostu.
Trzymaj się lewej strony.
Może nawet w Rajce się znajdzie jakieś miejsce? Zaraz zobaczymy, kochani. No, jak nie będzie w Rajce, tam przy trawniku stanę na końcu. Też będzie gitara. Ale tu chyba jest wolne, widzę. O, tak jest. No to tutaj staniemy koło tego gościa. No i mamy miejsce. Dzień dobry. Mamy późno, 7:45, ale chodzi o to, że trasa jest zaplanowana. Dlatego nie będę się szarpał gdzieś, żeby zrywać się o czwartej, tylko po to, żeby stanąć o czwartej. Jak wiem, że tam gdzieś się zatrzymam, to będę miał miejsce, tak czy siak, o której godzinie bym nie stanął.
Także dzisiaj granica z Francją. Nie wiem, ile tam jest. 500 parę kilometrów. Jutro do Blois. No, później 40 kilometrów na 10 w piątek na rozładunek. Także tak to mam obcykane. Na tą chwilę byłem pod prysznicem, moi drodzy. Wykąpałem się, ogoliłem się. Co tutaj? Już kolizja była, patrzcie, na samym wyjeździe. On przecież przede mną wyjeżdżał. Ten. Ja nie wiem, jak to się stało. Kto go uderzył. A, tam osobówka stoi chyba jakaś, nie? Nie wiem, nie wiem, nie widzę, że tak powiem, nie widzę sprawcy. Ewentualnie drugiego pojazdu. <laughs> Zobaczcie, no. Dopiero się, no to są niebezpieczne miejsca, no.
Jedź A4, A40, kierunek Chemnitz, przez 59 km.
Chyba że to ten tutaj. Widzicie, on zjechał dalej. O. Zaraz zobaczymy, czy ma przód rozbity. Ta, miał uszkodzony przód, także dwie się puknęły. Dwa dostawczaki. No to są niebezpieczne miejsca. Bardziej wyjazdy niż zjazdy, bardziej zjazdy niż wyjazdy. Znaczy, bardziej wyjazdy niż zjazdy. Dlaczego? Dlatego, że jak ktoś zjeżdża, no wiadomo, już zjeżdża na ten pas do wjazdu na parking, zmniejsza prędkość i okej. Ale ten, kto wyjeżdża, to musi się wbić w ten nurt aut. To jest mega niebezpieczne, szczególnie na zwężkach. Naprawdę, uwierzcie. No, wydaje się to takie banalnie proste, ale jadą dziesiątki kierowców, każdy ma inną wizję tego wjazdu, kto jak się tam zachowa. Ten, co wjeżdża, też ma inną wizję. I to połączyć to wszystko w jedno, żeby to się skulkowało, to jest naprawdę, naprawdę trudne. Dobra, nie będę wam zawracał głowy moimi gadu-gadu. Włączę sobie jakieś gadu-gadu, jakiś podcast, będę pił kawkę i będziemy jechać. Drugi samochód już taki widziałem, Balmy, czyli to stare BAG, ale Traffic. I to drugi samochód w krótkim czasie. Jeden jechał przede mną, a teraz drugi mnie mijał. Znaczy w przeciwnym kierunku jechał, ale ten przede mną Wyprzedził mnie, pojechał sobie wolniutko, zjechał przed ciężarówkę, która jechała chyba dwie ciężarówki przede mną i ją ściągnął na bok, na parking. Także coś tam może zdalnie wychwycili jakieś nieprawidłowości. A na dachu, jak będę miał okazję, to nagram wam to. Trzeba ostrożnie, bo oni mają wszędzie zawsze przyciemniane szyby i nigdy nie wiadomo, kto za tymi szybami jest i w którym kierunku patrzy. I wtedy wezmę, nagram to, zobaczycie, jak wygląda ten ich samochód. On ma takie urządzenie na dachu, jakby odbiornik, to wygląda jak taki wielki no, klimatyzator. A tutaj po lewej stronie zobaczcie, jak rozpyla śmigłowiec, jakiś proszek. Woda to nie jest, na pewno coś, żeby się nie paliło, albo gasi jakiś pożar. Widzicie, tam po lewo taki żółty śmigłowiec. Jak będziemy bliżej, to wam pokażę. Teraz się wznosi. Może to jest woda, cholera wie. Kurde, ciężarówka jedzie, ja pierdzielę. Zawsze jak jest fajne jakieś ujęcie, to przeszkodzi mi. Ach, jej. Dobra, po lewej stronie. Zobaczcie. Widzicie? Tutaj lata. Nabiera, może coś tam się hajczy. Tu nie widać żadnego dymu. No, ale taki oto blisko ciekawy moment. Parking Sofienberg. Zatrzymujemy się na pierwszą pauzę. Dzisiaj do celu 360 km, także jeszcze zrobię dzisiaj dwie pauzy. Co 120 km mniej więcej. I będę sobie na 18 na miejscu. Także bez żadnego takiego pośpiechu. Wszystko jest wyliczone na tą chwilę. Tutaj godzinka, za 120 km następna godzinka i za kolejne 120 km następna godzinka. O, tutaj się zatrzymujemy, kochani. To jest dzikus, ale taki spory. Kawa i śniadanie, przede wszystkim śniadanko. O, jakie gabaryty stoją tutaj. Zobaczcie, jakie wielgachne. Dobra, gdzieś tu trzeba się ustawić, to tam dalej wezmę.
Tutaj w prawo. I będzie gitara. Jesteśmy za Norymbergą, jeszcze z 30 km, zrobię sobie drugą pauzę. Ale nie wiem, czy wam mówiłem, bo już zapomniałem. YouTube odnośnie jednego filmu, mianowicie to jest 78. trasa, film numer 9, ten. Ajajaj. Ten tutaj, który jest napisany metr, mec, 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 no i dalej nie widzę, ale 78. trasa, playlista, film numer 9. Taka katedra jakby jest na początku. Przysłali mi komunikat, że na tym filmie nikt się nie będzie reklamował, bo to jest niezgodne z zasadami YouTube'a. YouTube określił ten film 18+ i tylko można na tym filmie zarabiać z YouTube Premium. Obejrzyjcie i zobaczcie tak naprawdę XXI wiek, co takiego jest tam tragicznego, że YouTube określił to jako 18+ i że to jest niezgodne tak jakby z może nie tyle z wytycznymi YouTube'a, co reklamodawcy, którzy gdzieś tam algorytm wychwycił, którzy się reklamują, to na tym filmie by się nie chcieli reklamować. Także prawdopodobnie tam reklamy może będą, nie wiem. Tylko że ja na nich nie będę zarabiał. Zarabiał, no to tam są grosze za to, dosłownie. Ale zobaczcie, 78. playlistę, film numer 9. Co tam jest takiego szokującego? A tutaj, no co, no tutaj za Norymbergą to wiadomo, są wieczne prace drogowe. Aczkolwiek no lepiej teraz, niż jak mieliby to zrobić, moi drodzy, zimą. Żeby zimą tutaj brać i jeszcze by było ślisko.